Henryk Sienkiewicz, Sachem. Czyta Michał. W mieście Antylopie, położonym nad rzeką tegoż nazwiska w stanie Teksas, spieszył kto żyw na przedstawienie cyrkowe. Zajęcie mieszkańców było tem większe, że od czasu założenia miasta pierwszy raz zjechał do niego cyrk tancerek ministreli i linochodów. Miasto było niedawne. Piętnaście lat temu nie tylko nie stał tu ani jeden dom, ale w całej bliższej okolicy nie było białych. Natomiast w widłach rzeki na tem samym miejscu, na którym stoi Antylopa, wznosiła się osada indyjska zwana Chiavata. Była to stolica czarnych wężów, którzy w swoim czasie dali się tak we znaki granicznym osadom niemieckim, Berlinowi, Gründenau i Harmonii, że osadnicy dłużej nie mogli wytrzymać. Indyjanie bronili wprawdzie tylko swego terytorium, które rząd stanowy Teksasu przyznał im na wieczne czasy najuroczystszymi traktatami, ale cóż to mogło obchodzić kolonistów z Berlina, Gründenau i Harmonii? Pewnym jest, że odbierali oni czarnym wężom ziemię, wodę i powietrze, ale natomiast wnosili cywilizację. Czerwonoskórzy zaś okazywali im wdzięczność na swój sposób, to jest zdzierając im skalpy z głów. Taki stan rzeczy nie mógł trwać. Osadnicy więc z Berlina, Gründenau i Harmonii zebrali się pewnej nocy księżycowej w liczbie czterechset i wezwawszy na pomoc Meksykanów z La Ora, napadli na uśpioną Chiavatę. Triumf dobrej sprawy był zupełny. Chiavata została spaloną, a mieszkańcy bez różnicy wieku i, i płci w pień wycięci. Ocalały tylko małe oddziałki wojowników, które w tym czasie wyszły na łowy. Z samego miasta nie ocalił się nikt, głównie dlatego, że miasto leżało w widłach rzeki, która jak zwykle na wiosnę, rozlawszy, otoczyła osadę nieprzebytą tonią wód, ale toż samo widlaste położenie, które zgubiło Indyjan, podobało się Niemcom. Z wideł źle uciekać, ale dobrze się w nich bronić. Dzięki tej myśli zaraz z Berlina, Gründenau i Harmonii rozpoczęła się emigracja do wideł, w których też w mgnieniu oka na miejscu dzikiej Chiavaty powstała ucywilizowana Antylopa. W pięć lat liczyła ona dwa tysiące mieszkańców. Szóstego roku znaleziono z drugiej strony wideł kopalnię żywego srebra, którego eksploatacja podwoiła liczbę mieszkańców. W siódmym roku z mocy prawa Lynch powieszono na placu miejskim dziewiętnastu ostatnich wojowników z pokolenia czarnych wężów, schwytanych w pobliskim lesie umarłych, i odtąd nic nie stało na zawdzie rozwojowi Antylopy. W mieście wychodziły dwa tagblaty i jedna montag z gry. Kolej żelazna łączyła je z Rio del Norte i San Antonio. Na Opuntia Gaze wznosiły się trzy szkoły, z tych jedna wyższa. Na placu, na którym powieszono ostatnich czarnych wężów, zbudowano zakład filantropijny. Pastorowie w kościołach uczyli co niedziela miłości bliźniego, poszanowania cudzej własności i innych cnót potrzebnych ucywilizowanemu społeczeństwu. Pewien przyjezdny prelegent miał nawet raz na Kapitolu odczyt o prawach narodów.
Bogatsi mieszkańcy przebąkiwali o potrzebie założenia uniwersytetu, do czego i rząd stanowy musiałby się przyczynić. Mieszkańcom dobrze się działo. Handel żywym srebrem, pomarańczami, jęczmieniem i winem przynosił im znakomite zyski. Byli uczciwi, żądni, pracowici, systematyczni, otyli. Kto by w późniejszych czasach odwiedził już kilkunastutysięczną Antylopę, ten by w bogatych kupcach miejscowych nie poznał tych niemiłosiernych wojowników, którzy piętnaście lat temu spalili Ciawatę. Dzień schodził im po sklepach, warsztatach, biurach, wieczory spędzali w piwiarni pod złotym słońcem przy ulicy Grzechotników. Słuchając tych głosów, trochę powolnych i gardłowych, tych Mach Zeit, mach Zeit, tych flegmatycznych Nun ja wissen Sie, Herr Müller, ist das aber möglich? Tych dźwięków kufli, szumu piwa, tych plusków przelanej piany na podłogę, widząc ten spokój, powolność, patrząc na te filisterskie, zalane tłuszczem twarze, na te rybie oczy, można by mniemać, iż się w jakiej piwiarni w Berlinie lub w Monachium jest, nie zaś na zgliszczach Ciewaty. Ale w mieście wszystko już było ganz gemütlich i o zgliszczach nikt nie myślał. Tego wieczora ludność spieszyła oto do cyrku. Raz dlatego, że po twardej pracy rozrywka jest rzeczą równie godziwą jak przyjemną. Po wtóre, że mieszkańcy dumni byli z jego przyjazdu. Wiadomo, że cyrki nie zjeżdżają do lada mieściny, przybycie więc trupy Hon M. Dina stwierdziło poniekąd wielkość i znaczenie Antylopy. Była jednak i trzecia, a może najważniejsza przyczyna ogólnej ciekawości. Oto numer drugi programu mówił, co następuje. Spacer na drucie zawieszonym na piętnaście stóp nad ziemią, z towarzyszeniem muzyki, wykona słynny gimnastyk Czerwony Sęp, Sachem, wódz Czarnych Wężów, ostatni potomek królów pokolenia i ostatni z pokolenia. Jeden spacer, dwa skoki antylopy, trzy taniec i pieśń śmierci. Jeżeli gdzie, to w Antylopie ten Sachem mógł obudzać najwyższe zajęcie. Hon M. Dean opowiadał pod złotym słońcem, iż przed piętnastu laty w przyjeździe do Santa Fe znalazł na Planos de Tornado umierającego starego Indianina z dziesięcioletnim chłopakiem. Stary umarł istotnie z ran i wycieńczenia, przed śmiercią jednak opowiedział mu młody chłopiec syn, że jest zabitego Sachema Czarnych Wężów i następcą jego godności. Trupa przygarnęła sierotę, który z czasem stał się pierwszym jej akrobatą. Zresztą Hon M. Dean dopiero pod złotym słońcem dowiedział się, że Antylopa była niegdyś ciewatą i że słynny linochód będzie się popisywał na grobach ojców. Wiadomość ta wprowadziła dyrektora w doskonały humor, mógł bowiem teraz na pewno liczyć na great attraction, byle umiał tylko dobrze efekt wyzyskać. Rozumie się, że filistry z Antylopy cisnęli się do cyrku, aby importowanym z Niemiec żonom i synom, którzy ani razu w życiu nie widzieli Indianina, pokazać ostatniego z czarnych wężów i powiedzieć: patrzcie, oto takich w pień wyrżnęliśmy przed laty piętnastu. Ach, herr ja, miło jest usłyszeć taki wykrzyk podziwu zarówno z ust Amalchen, jak i małego Fryca.
W całym też mieście powtarzano bez ustanku: Sachem, Sachem! Dzieci od rana zaglądały przez szpary w deskach z twarzami rozciekawionymi i przerażonymi zarazem. Starsi zaś chłopcy, ożywieni już bardziej wojowniczym duchem, wracając ze szkoły, maszerowali groźnie, sami nie wiedząc, dlaczego to robią. Godzina ósma wieczór. Noc cudna, pogodna, gwiaździsta. Powiew zza miasta przynosi zapachy gajów pomarańczowych, które w mieście mieszają się z zapachem słodu. W cyrku bije łuna światła. Ogromne, smolne pochodnie zatknięte przed główną bramą palą się i kopcą. Powiew chwieje pióropuszami dymu i jaskrawego promienia, który oświeca ciemne kontury budowli. Jest to świeżo wzniesiona szopa drewniana, okrągła, ze szpiciastym dachem i z gwiaździstą amerykańską chorągwią na szczycie. Przed bramą tłumy, które nie mogły się dostać lub nie miały za co kupić biletów. Przypatrują się wodzom trupy, a głównie płóciennej zasłonie wielkich drzwi wchodowych, na której wymalowana jest bitwa białych z czerwonoskórymi. W chwilach, w których zasłona się uchyla, widać oświecone wnętrze bufetu z setkami kufli szklanych na stole. Ale oto ściągają zasłonę na dobre i tłum wchodzi. Puste przejścia między ławkami poczynają tętnić krokami ludzkimi i wkrótce ciemna, ruchliwa masa pokrywa wszystkie przejścia od góry do dołu. W cyrku widno jak w dzień, bo chociaż nie zdołano przeprowadzić doń rur gazowych, to natomiast olbrzymi żyrandol, złożony z pięćdziesięciu lamp naftowych, oblewa arenę i widzów potokami światła. W tych blaskach widać opasłe, przechylone w tył dla folgi pod bródką głowy piwoszów, młode twarze kobiece i śliczne, zdziwione buzie dziecinne, których oczy omal nie wychodzą na wierzch z ciekawości. Zresztą wszyscy widzowie mają miny ciekawe, zadowolone i głupie, jak zwykle publiczność cyrkowa. Wśród szmeru rozmów przerywanych okrzykami Frisch Wasser, Frisch Bier, wszyscy z niecierpliwością oczekują zaczęcia. Na koniec dzwonek się odzywa, ukazuje się sześciu masztalerzy w palonych butach i staje w dwóch szeregach przy wejściu z areny do stajen. Przez te szeregi wpada rozhukany koń bez uzdy i siodła, a na nim jakby obłok muślinów, wstążek i tiulu. Jest to tancerka Lina. Rozpoczynają się harce przy odgłosie muzyki. Lina jest tak piękna, że młoda Mathilde, córka piwowara z Opuntia Gasse, zaniepokojona jej widokiem, pochyla się do ucha młodego grocernika Flosa z tejże ulicy i pyta z cicha, czy ją kocha jeszcze. Tymczasem koń galopuje i oddycha jak lokomotywa. Bicze klaskają, błazny, których kilku wpadło za tancerką, wrzeszczą i biją się po twarzach. Tancerka miga jak błyskawica, brawa się sypią. Co za przepyszne przedstawienie. Ale numer jeden mija prędko, nadchodzi numer dwa. Wyraz sachem, sachem przebiega z ust do ust między widzami. Na błaznów bijących się ciągle po twarzach nikt już nie zważa. Wśród ich małpich ruchów masztalerze wnoszą wysokie na kilkanaście stóp drewniane kozły i stawiają po dwóch stronach areny. Muzyka przestaje grać Yankee Doodle, a gra posępną aryję komandora z Donu Juana. Zaciągają drut między kozłami.
Nagle snop czerwonego bengalskiego światła pada od strony wejścia i oblewa krwawym blaskiem całą arenę. W tym to blasku ukaże się straszliwy Sachem, ostatni z czarnych wężów. Ale cóż to, wchodzi nie Sachem, jeno sam dyrektor trupy, Hon M. Dean, kłania się publiczności i zabiera głos. Ma on zaszczyt prosić łaskawych i szanownych dżentelmenów oraz piękne i mniej szanowne ladies o nadzwyczaj spokojne zachowanie się. Niedawne brawa i zupełną ciszę, albowiem wódz jest nadzwyczaj rozdrażniony i dzikszy niż zwykle. Słowa te sprawiają niemałe wrażenie i dziwna rzecz, ciż sami honoratiery z Antylopy, którzy przed piętnastu laty wycięli Ciawatę, doznają teraz jakiegoś nader niemiłego uczucia. Przed chwilą, gdy piękna Lina wykonywała swe skoki na koniu, cieszyli się, że siedzą tak blisko, tuż koło parapetu, skąd tak dobrze można wszystko widzieć, a teraz spoglądają z pewnym utęsknieniem na górne sfery cyrkowe i wbrew prawom fizyki znajdują, że im niżej, tem duszniej. Ale ten Sachem, czyżby jeszcze pamiętał? Przecież wychował się od małych lat w trupie Hon Emdina, złożonej przeważnie z Niemców. Czyżby jeszcze nie zapomniał? Wydawało się to nieprawdopodobnem. Otoczenie i piętnaście lat zawodu cyrkowego, okazywania sztuk, zbierania oklasków musiały wywrzeć swój wpływ. Ciawata, Ciawata! A toż oni Niemcy, także są nie na swojej ziemi, daleko od ojczyzny i nie myślą oni więcej, niż na to biznes pozwala. Przede wszystkim trzeba jeść i pić. O tej prawdzie musi pamiętać tak dobrze każdy filister, jak i ostatni z czarnych wężów. Rozmyślania te przerywa nagle jakiś dziki świst w stajniach i na arenie ukazuje się oczekiwany niespokojnie Sachem. Słychać krótki pomruk ciżby. To on! To on! I potem cisza. Syczy tylko bengalski ogień, który przy wejściu palą ciągle. Wszystkie spojrzenia kierują się na postać wodza, który oto ma wystąpić w cyrku na grobach ojców. Indyjanin zasługuje rzeczywiście, by nań patrzono. Wydaje się dumny jak król. Płaszcz z białych gronostajów. Oznaka wodza pokrywa jego wyniosłą postać i tak dziką, że przypomina źle oswojonego jaguara. Twarz ma jakby wykutą z miedzi, podobną do głowy orła, a w tej twarzy świecą zimnym blaskiem oczy prawdziwie indyjskie, spokojne, niby obojętne, a złowrogie. Wodzi on niemi po zgromadzeniu, jakby chciał sobie upatrzyć ofiarę, bo zresztą uzbrojony jest od stóp do głów. Na głowie jego chwieją się pióra, za pasem ma topor i nóż do skalpowania. W ręku tylko zamiast łuku trzyma długi drąg, który służy do chwytania równowagi podczas chodzenia po drucie. Zatrzymawszy się na środku sceny, nagle wydaje okrzyk wojenny. Herrgott! To okrzyk czarnych wężów. Ci, którzy wycinali Ciawatę, pamiętają dobrze to straszne wycie. I co dziwniejsza, ci, którzy przed piętnastu laty nie ulekli się tysiąca tak wyjących wojowników, pocą się teraz przed jednym. Ale oto dyrektor zbliża się do wodza i mówi do niego, jakby chciał go ułagodzić i uspokoić. Dziki zwierz uczuł munsztuk. Namowa skutkuje, bo po chwili Sachem kołysze się już na drucie. Zapatrzony w żyrandol naftowy postępuje naprzód. Drut ugina się silnie, chwilami nie widać go wcale, a wtedy Indyjanin zdaje się wisieć w powietrzu. Idzie jakby pod górę. Jeszcze postępuje naprzód. Cofa się i znów idzie, chwytając równowagę. Wyciągnięte jego ręce, pokryte płaszczem, wyglądają jak olbrzymie skrzydła.
Chwieje się. Pada? Nie! Krótkie, urwane brawo zrywa się jak wicher i milknie. Twarz wodza staje się coraz groźniejsza. W jego wzroku utkwionym w lampy naftowe błyszczy jakieś straszne światło. W cyrku niepokój, ale ciszy nikt nie przerywa. Tymczasem Sachem zbliża się do drugiego końca drutu. Staje i niespodzianie z ust jego wyrywa się pieśń wojenna. Szczególna rzecz. Wódz śpiewa po niemiecku, ale łatwo to zrozumieć. Pewno zapomniał języka czarnych wężów. Zresztą nikt na to nie zważa. Wszyscy słuchają pieśni, która wzmaga się i potężnieje. Jest to pół śpiew, pół jakieś wołanie niezmiernie żałobne, dzikie i chrapliwe, pełne drapieżnych akcentów. Słychać słowa następujące. Po wielkich deszczach co rok pięciuset wojowników wychodziło z Ciawaty na ścieżki wojny lub na wielkie łowy wiosenne. Gdy wracali z wojny, zdobiły ich skalpy, gdy wracali z łowów, przywozili mięso i skóry bawole, a żony witały ich z radością i tańczyły na cześć wielkiego ducha. Ciawata była szczęśliwa. Niewiasty pracowały w wigwamach, dzieci wyrastały na piękne dziewczęta i dzielnych wojowników. Wojownicy umierali na polu sławy i szli polować z duchami ojców do srebrnych gór. Topory ich nie broczyły się nigdy w krwi niewiast i dzieci, bo wojownicy Ciawaty byli szlachetnymi mężami. Ciawata była potężną. Aż przyszły blade twarze zza mórz dalekich i wrzuciły ogień do Ciawaty. Bladzi wojownicy nie pokonali czarnych wężów w boju, ale zakradli się nocą jak szakale i noże ich zbroczyły się w piersiach uśpionych mężów, niewiast i dzieci. I oto nie ma Ciawaty, bo na jej miejscu biali wznieśli swoje kamienne wigwamy. Wymordowane pokolenie i zniszczona Ciawata wołają o zemstę. Głos wodza stał się chrapliwy. Teraz kołysząc się na tym drucie, wydawał się jak jakiś czerwony archanioł zemsty, unoszący się nad głowami ciżby ludzkiej. Sam dyrektor widocznie był zaniepokojony. W cyrku zrobiła się śmiertelna cisza. Wódz wył dalej. Z całego pokolenia zostało jedno dziecko. Było ono małe i słabe, ale przysięgło duchowi ziemi, że się zemści, że ujrzy trupy białych mężów, niewiast, dzieci, pożogę, krew. Ostatnie słowa zmieniły się w ryk wściekłości. Po cyrku poczęły się zrywać szmery podobne do nagłych powiewów wichru. Tysiące pytań bez odpowiedzi cisnęły się do głów. Co zrobi ten wściekły tygrys? Co zapowiada? Jak dokona zemsty? On, sam jeden? Zostać czy uciekać? Czy się bronić i jak? Was ist das? Was ist das? Rozległy się wystraszone głosy kobiece. Nagle nieludzkie wycie wyrwało się z piersi wodza. Zakołysał się silniej, skoczył na drewniany kozieł stojący pod żyrandolem i wzniósł drąg. Straszna myśl przeleciała jak błyskawica przez głowy. Rozbije świecznik i zaleje cyrk potokami płonącej nafty. Z piersi widzów wyrwał się jeden okrzyk. Ale cóż to? Z areny wołają stój, stój! Wodza nie ma. Zeskoczył? Znikł w wyjściu? Nie spalił cyrku? Gdzież się podział? Oto wychodzi. Wychodzi znowu zziajany, zmęczony. Straszne. W ręku niesie blaszaną miskę i wyciągając ją ku widzom mówi błagalnym głosem.
Was gefällig für den Litzen der schwarzen Schlangen. Kamień spada z piersi widzów, więc to wszystko było w programie, więc to była sztuka dyrektora. Efekt? Sypią się pół dolary i dolary. Jakże odmówić ostatniemu z czarnych wężów? W Antylopie, na zgliszczach Ciewaty. Ludzie mają serce. Po przedstawieniu Sachem pił piwo i jadł knedle pod złotym słońcem. Otoczeniem wpływ widocznie wywarło. Zyskał wielką popularność w Antylopie, zwłaszcza u kobiet. Robiono nawet plotki.